Dr Vonda Wright jest certyfikowanym chirurgiem ortopedą i czołowym autorytetem w dziedzinie długowieczności i aktywnego starzenia się. W swoich bestsellerowych książkach, takich jak Fitness After 40, Sprawność fizyczna po 40 roku życia i Younger in 8 Weeks, Młodziej w 8 tygodni, a także w popularnym podcaście Appearances, Wygląd, przedstawia poparte naukowo strategie zdrowego i aktywnego życia w podeszłym wieku. W tym filmie odkryjesz ukryte zagrożenia związane z zespołem śmierci siedzącej. Dowiesz się, dlaczego beztłuszczowa masa mięśniowa może dosłownie uratować ci życie oraz jak silne kości są nie tylko podporą strukturalną, ale także dynamicznymi organami, które wpływają na mózg, metabolizm i ogólny stan zdrowia. Częściowo dzięki kluczowym białkom długowieczności, takim jak klotho. Dr Wright dzieli się również trzema skutecznymi ćwiczeniami wzmacniającymi kości i budującymi mięśnie, a także praktycznymi wskazówkami dotyczącymi tego, co jeść, czego unikać oraz trzema kluczowymi suplementami wspomagającymi zdrowie kości przez całe życie. Najpierw przyjrzyjmy się syndromowi śmierci z powodu siedzącego trybu życia. Syndrom śmierci z powodu siedzącego trybu życia to 33 choroby przewlekłe, które zabijają nas w tym kraju. To wszystko, o czym myślisz. Choroby serca, choroby mózgu, udary, cukrzyca. Wszystkie te 33 choroby przewlekłe, na które umierają ludzie, można leczyć bezpośrednio poprzez ruch. Jeśli masz wysokie ciśnienie krwi, zażywasz na to tabletki. Jeśli masz chorobę serca, zażywasz na to tabletkę. Jeśli masz demencję, możesz zażyć na to tabletkę. Jedna tabletka? Ruch jest lekarstwem, które pozytywnie wpływa na wszystkie te schorzenia. Jeśli więc chcemy wyleczyć syndrom śmierci z powodu siedzącego trybu życia, potrzebujemy lekarstwa, jakim jest ruch. Istnieją prawdziwe bomby zegarowe starzenia się, które po prostu pojawiają się na poziomie komórkowym. Ale rzecz w tym, że nasz styl życia może kontrolować nasze mitochondria, naszą energię. Mogą one kontrolować, ile złych komórek krąży w organizmie. Nazywa się je komórkami starzejącymi się lub komórkami zombie. Możemy to kontrolować poprzez styl życia, jaki prowadzimy. Możemy w pewnym stopniu kontrolować stany zapalne w naszym organizmie poprzez styl życia, jaki prowadzimy. Wszystkie te bomby zegarowe, które przyspieszają proces starzenia, nie są więc wynikiem upływającego czasu. Jeśli chcesz czuć się lepiej już teraz, to jest to krok, który musisz podjąć. Twoje beztłuszczowe mięśnie uratują ci życie. Jedyną rzeczą, która może uratować ci życie, jest beztłuszczowa masa mięśniowa. Moja beztłuszczowa masa mięśniowa? Czyli wystarczy napinać bicepsy i robić kilka przysiadów, aby uratować sobie życie? Tak, właśnie tak. Nie ma nic ważniejszego dla metabolizmu. Z punktu widzenia siły, ważniejszego z punktu widzenia funkcji, ważniejszego.
Wszystkie te rzeczy, które widzisz tutaj wymienione, są tym, co może dać Ci beztłuszczowa masa mięśniowa. A oto dobra wiadomość. Urodziłeś się z 650 mięśniami. Czy naprawdę możemy utrzymać beztłuszczową masę mięśniową przez całe życie? Cóż, podam Ci puentę. Tak, możesz, jeśli będziesz inwestować w to codziennie. Nie musisz być profesjonalnym sportowcem. Możesz być zwykłym śmiertelnikiem, takim jak ja, walczącym z głupimi przeszkodami, ale musimy codziennie inwestować w naszą mobilność. A to, co pokazuje ten slajd po tej stronie, to wygląd uda 40-latka. Pełne mięśni, mocne, z niewielką ilością tłuszczu, bez marmurkowatości. Prawda? To stek z boku, a nie wołowina z Kobe. Prawda? Po środku widać, co się z nami dzieje, jeśli siedzimy przez 35 lat. Tracimy strukturę mięśniową, tworzymy ogromne warstwy tłuszczu. Tłuszcz nie tylko wisi w niewygodnych miejscach. Jest to szkodliwy organ metaboliczny, który wydziela wszelkiego rodzaju substancje chemiczne, które mogą nas zabić. Ale co się stanie, moi drodzy, jeśli zrobicie to, co Quinn i codziennie będziecie inwestować w swoją mobilność, zachowacie beztłuszczową masę mięśniową. To jest udo 70-letniego triatlonisty. Bardzo szczupłe, bardzo podobne do steku z boku. Bardzo silne, dzięki czemu ta osoba nie upada z pozycji stojącej i nie łamie biodra. Czy możecie zachować beztłuszczową masę mięśniową? Tak, możecie. Utrzymanie beztłuszczowej masy mięśniowej zależy w dużej mierze od silnych, zdrowych kości, ale ich rola wykracza daleko poza strukturę. Myślisz, że kości to tylko sztywne rusztowanie? Zastanów się jeszcze raz. A co jeśli twoje kości byłyby w rzeczywistości potężnymi posłańcami wpływającymi na mózg, metabolizm, a nawet długość życia? Kości nie pełnią tylko funkcji strukturalnej. Uwalniają białka, hormony, które komunikują się wszędzie. Kiedy kości uwalniają hormony, podam jeden przykład, osteokalcynę. Trafia ona do mózgu i stymuluje uwalnianie substancji zwanej neurotroficznym czynnikiem pochodzenia mózgowego. To długie słowo, skrót, który oznacza, że budujemy neurony po stymulacji ze strony kości. Wiemy, że osoby cierpiące na osteoporozę, czyli słabe kości, częściej zapadają na demencję. Istnieje prawidłowa ścieżka komunikacyjna. Kość wysyła osteokalcynę do mięśni. Komunikuje się z mięśniami i pomaga im w metabolizowaniu glukozy. Kość wysyła osteokalcynę do trzustki, która jest źródłem insuliny. Komunikacja między mięśniami a trzustką zapewnia równowagę glukozy. Pomaga nam to uniknąć cukrzycy. U mężczyzn osteokalcyna trafia do jąder i pomaga w produkcji testosteronu. Jednak mięśnie, podobnie jak kości, nie są tylko strukturami. Są to narządy metaboliczne, które komunikują się ze sobą w ramach społeczności. Kiedy mięśnie się kurczą, na przykład mięśnie szkieletowe, takie jak bicepsy, wysyłają wszystkie te czynniki komunikacyjne. Jeden z nich nazywa się iryzyna. Komunikuje się on z kością i pomaga w tworzeniu większej ilości kości.
Ma kluczowe znaczenie dla metabolizmu glukozy, czyli naszej zdolności do przetwarzania pożywienia, prawda? Ma kluczowe znaczenie dla mózgu. Trafia do mózgu. Ale to nie wszystko. Podczas skurczu mięśnie uwalniają białko zwane klotho, które jest białkiem długowieczności i trafia do wszystkich naszych narządów, utrzymując ich funkcjonowanie w zdrowy, bardziej młodzieńczy sposób. Z badań na zwierzętach wiemy, że myszy, które nie potrafią wytworzyć klotho, umierają bardzo młodo. Przeprowadziliśmy badanie, w którym zmierzyliśmy poziom tego białka klotho we krwi trzech grup osób. Klotho, białko długowieczności. Zmierzyłem je u aktywnych osób powyżej 70 roku życia. Zmierzyłem je również u osób prowadzących siedzący tryb życia w wieku około 35 lat. Nie było to zaskoczeniem. Osoby w średnim wieku, które były aktywne, miały najwyższy poziom białka długowieczności. Można by pomyśleć, że osoby w wieku 35 lat mają przewagę. Jednak tak nie jest. Aktywne osoby powyżej 70 roku życia wytwarzały więcej białka klotho niż osoby w wieku 35 lat prowadzące siedzący tryb życia. Jak możemy zwiększyć poziom klotho, potężnego białka długowieczności? Dr Wright dzieli się trzema prostymi strategiami. Podam trzy wskazówki, które mogą uratować Państwu życie. Co Państwo na to? Po pierwsze, proszę podnosić ciężary. Chcę, żebyście podnosili tyle, ile pozwalają Wam kości, wykonując od 3 do 6 powtórzeń. To wszystko. To proste. W ten sposób budujecie komórki macierzyste. W ten sposób budujecie mitochondria, które są źródłem energii. I w ten sposób nie upadniecie z pozycji stojącej i nie złamiecie biodra. Chcemy mieć zdrowe mięśnie. Chcemy dbać o to, jaki procent naszego ciała stanowi tłuszcz. Potrzebujemy tłuszczu. Tłuszcz pełni określoną funkcję w naszym organizmie, inaczej by go nie było. Ale jaki procent naszego ciała stanowią mięśnie? Co się dzieje, gdy skupiamy się wyłącznie na utracie wagi, a naszą podstawową metodą jest ograniczenie kalorii? Z wielu publikacji wynika jasno, że jeśli ograniczymy tylko kalorie, stracimy od 25 do 50% naszej wagi w postaci mięśni. A to sprawia, że nasz metabolizm staje się mniej zdrowy, ponieważ mięśnie są pochłaniaczem glukozy. Jeśli tracimy 25 do 50% masy ciała, mamy mniejszą zdolność metaboliczną, aby się tego wszystkiego pozbyć. A kiedy przestajemy stosować szaloną dietę opartą na ograniczeniu kalorii, 80% odzyskanej masy ciała to tłuszcz. Nie chodzi więc o wagę, ale o skład ciała. Jaka jest druga wskazówka, aby poprawić skład naszego ciała? Po drugie, chcę, abyście wykonywali 20 skoków dziennie. Możecie to robić w ten sposób. To działa 20 razy. Możecie wchodzić i schodzić po schodach. Możecie skakać na skakance, jeśli chcecie. To wzmocni kości. Podnoście ciężary i skaczcie w górę i w dół. Musicie oddziaływać na kości. Mechaniczne obciążenie kości, czy to poprzez skakanie w górę i w dół, bieganie, wchodzenie i schodzenie po schodach.
Osoby z niską gęstością kości mogą korzystać z reformera, czyli trampoliny, która jest bardzo ważna dla wysyłania sygnałów biomechanicznych do kości, że wykonujesz pracę. Potrzebujesz mocniejszych kości. Sygnały te przekształcają się w sygnały biochemiczne, które powodują, że komórki kostne tworzą nową tkankę kostną. W ten sposób zachowujesz zdrowe kości przez całe życie. Co wywoła największą reakcję kości? Nie jest zaskoczeniem, że odkryliśmy, iż ćwiczenia z obciążeniem, takie jak bieganie, siatkówka, koszykówka, w przeciwieństwie do pływania, jazdy na rowerze czy kręgli, które są dyscypliną olimpijską dla seniorów. Osoby uprawiające sporty, w których dochodzi do obciążenia kości, ćwiczenia z obciążeniem miały taki sam wpływ na gęstość kości, jak czynniki, których nie można kontrolować, takie jak wiek, płeć czy genetyka. Pokazuje to, jak ważne jest wywieranie mechanicznego bodźca na kości. Było to więc naprawdę ważne. Trzecia wskazówka to zwiększenie tętna. Szybki marsz zwiększający tętno do 45 do 60 minut dziennie, a dwa razy w tygodniu przyspieszenie i krótki sprint. To pozwala zgromadzić dużo siły w mięśniach. Są więc trzy rzeczy. Podnoszenie ciężarów, ćwiczenia pliometryczne, trening podstawowy i krótki sprint. Zostaliśmy stworzeni z najsilniejszymi mięśniami poniżej pępka. Mamy dwie nogi. Jaka jest pierwsza niezależna umiejętność, której się uczymy? Chodzenie. Ruch jest naturalny dla człowieka. Nienaturalny jest brak ruchu. Chodzenie, skakanie i trening siłowy to trzy podstawowe formy ćwiczeń, które wspierają mobilność, a tym samym promują dłuższe i zdrowsze życie. Teraz przyjrzyjmy się, co jeść, czego unikać i jakie suplementy mogą wspierać zdrowe starzenie się. Jeśli chcesz pozostać naprawdę, naprawdę zdrowy, musisz wyeliminować skoki cukru. Chcemy uzyskać płaską krzywą glukozy, ponieważ ma to wiele zalet. Każdy problem zdrowotny, jaki można sobie wyobrazić, można złagodzić poprzez wyeliminowanie rafinowanego cukru. Musimy też przestać spożywać niezdrowe jedzenie. Przede wszystkim chodzi o cukier dodawany do żywności, którego amerykański system żywnościowy dodaje około 7 kg miesięcznie, o ile dobrze pamiętam, a o czym nawet nie wiemy, oraz o spożywanie zielonych warzyw liściastych i chudego białka. Tak wygląda płaska krzywa glukozy. Wynika to ze spożywania 1 grama białka na każdy funt beztłuszczowej masy ciała dziennie. W moim przypadku jest to około 130 gramów dziennie. Proszę więc obliczyć to samodzielnie. Kiedy spożywają Państwo węglowodany, organizm reaguje w sposób najmniej prozapalny, spożywając błonnik i węglowodany złożone. Dziś rano w tym studiu zjadłam jajka, które są źródłem białka, oraz najwspanialszy wieloziarnisty chleb z kiełkami, który właśnie przywieziono z lokalnej piekarni.
Jest on znacznie wolniej trawiony i zawiera więcej błonnika niż kromka białego chleba lub angielska bułeczka, które powodują gwałtowny wzrost poziomu cukru i wywołują stan zapalny przez cały dzień. Na koniec porozmawiajmy o trzech suplementach, o których mówi dr Vonda Wright, jeśli chodzi o wzmocnienie kości, witaminie D. Jest to hormon, który wpływa na wiele układów narządów. Jest ważny dla kości. Jest ważny dla układu odpornościowego. Jest ważny dla mózgu. Dlatego każdy powinien go suplementować. Należy sprawdzić jego poziom. Wszyscy mamy jej niedobór. Powinniśmy więc przyjmować suplementy, a następnie ponownie zbadać poziom witaminy D, aby ustalić dawkę podtrzymującą. Zazwyczaj należy ją przyjmować wraz z potasem, który ułatwia wchłanianie. Magnez jest kolejnym kluczowym składnikiem wraz z witaminą